Jak wyglądało życie w Polsce ponad 1000 lat temu? Wyobraźmy sobie, że dostajemy takie zadanie – zbudować państwo na ogromnym zalesionym terenie z garstką ludzi. Od czego w ogóle zacząć?
No właśnie.
Jak stworzyć administrację, armię, skarb państwa, kiedy nie ma miast, dróg, a nawet, no wiesz, pieniędzy?
To jest doskonałe pytanie, bo skala tego wyzwania była niewyobrażalna.
Dzisiaj właśnie prześledzimy krok po kroku, jak pierwsi Piastowie poradzili sobie z tym niesamowitym wyzwaniem.
Mówimy o terytorium wielkości połowy dzisiejszej Polski, czyli jakieś 250 tysięcy kilometrów kwadratowych.
Ogromny obszar.
Ogromny. A zamieszkane zaledwie przez milion ludzi. To daje średnią gęstość zaludnienia, wiesz, 4 osoby na kilometr kwadratowy.
Czyli nic. Pustka.
Pustka. Trzeba sobie wyobrazić bezkresne puszcze, a między nimi takie małe wysepki osadnictwa, które z trudem po prostu wyrwano naturze.
No dobrze, to zgłębmy ten temat. Budowę państwa trzeba zacząć od władzy. Wszędzie pojawia się określenie, że państwo pierwszych Piastów było monarchią patrymonialną. Co to właściwie znaczyło w praktyce?
To jest absolutny fundament wszystkiego. Monarchia patrymonialna. To słowo pochodzi z łaciny od patrimonium.
Czyli dziedzictwo.
Dokładnie, dziedzictwo ojcowe. W praktyce oznaczało to, że państwo było traktowane jak prywatny majątek władcy.
Prywatny, tak dosłownie?
Tak. Książę był dosłownie właścicielem całej ziemi i w zasadzie panem życia i śmierci swoich poddanych. Mógł tym państwem swobodnie dysponować.
Czyli mógł sprzedać kawałek, tak? Albo oddać w posagu?
Tak. A co najważniejsze, mógł je podzielić między synów po swojej śmierci. To była jego własność.
Niesamowite. No ale nawet najpotężniejszy właściciel nie jest w stanie sam zarządzać tak ogromnym terenem. Kto mu w tym pomagał?
Oczywiście, że nie. Wokół księcia istniała zwarta elita. Po pierwsze, możnowładcy.
A kto to był?
Potomkowie dawnej starszyzny plemiennej, albo ludzie, których książę sam wywyższył za zasługi.
A po chrzcie do tego grona dołączyli oczywiście najwyżsi rangą duchowni.
Duża była ta grupa.
Zaskakująco mała, może kilkaset osób w całym kraju, w dodatku silnie powiązanych rodzinnie.
A ich centrum życia i władzy stanowiły grody.
Te słynne grody, potężne ufortyfikowane osady.
Tak, to były jednocześnie bazy wojskowe i ośrodki administracji.
Mamy więc księcia na szczycie i sieć grodów w terenie. Ktoś musiał tym zarządzać w jego imieniu. Jakie były najważniejsze urzędy?
Najbliżej władcy stał palatyn, nazywany też wojewodą. Taka jego prawa ręka. Zarządzał dworem, a w czasie wojny, gdy książę był powiedzmy nieobecny, dowodził całą armią.
Czyli taki dawny premier i minister obrony w jednym.
Świetne porównanie, dokładnie tak.
Ale państwo było ogromne, więc władza musiała być też zdecentralizowana. I tu pojawiał się komes.
To kto?
Taki zarządca całej prowincji, regionalny namiestnik. A na najniższym szczeblu, w pojedynczym grodzie i jego okolicy, rządził pan grodowy, z czasem nazwany kasztelanem.
I on zajmował się taką codzienną pracą?
Właśnie. Ściągał daniny, sądził drobniejsze spory i organizował obronę.
I całą tę strukturę spajała siła militarna, czyli legendarna drużyna książęca. To nie było pospolite ruszenie, prawda?
Absolutnie nie. Drużyna to było kilka tysięcy zawodowych, świetnie uzbrojonych wojowników. Oni byli na pełnym utrzymaniu księcia.
Czyli on ich karmił, ubierał.
Wszystko wyposażał w najlepszy dostępny sprzęt. To była jego osobista gwardia, narzędzie do egzekwowania władzy. Ale co ciekawe, w XI wieku za Kazimierza Odnowiciela ten system zaczął się zmieniać.
Dlaczego?
Utrzymanie takiej armii stało się po prostu za drogie. Więc drużynnikom zaczęto nadawać ziemię w zamian za służbę. I to był, wiesz, taki pierwszy krok na długiej drodze do powstania stanu rycerskiego.
Mamy już zarys struktury władzy. Książę właściciel, wąska elita w grodach i profesjonalna armia. Ale to wszystko przecież kosztuje.
I to jak?
Przejdźmy więc do fundamentu, bez którego to państwo by nie przetrwało. Do gospodarki. Skąd brano środki na utrzymanie tego wszystkiego?
Odpowiedź jest bardzo prosta. Z pracy wolnych chłopów, czyli kmieci. To oni byli ekonomicznym kręgosłupem państwa. Ich obowiązki można podzielić na dwa rodzaje.
Jakie?
Pierwszy to daniny. Musieli oddawać władcy część tego, co wyprodukowali. Zboże, miód, skóry, bydło, generalnie wszystko.
A drugi?
Drugi to posługi, czyli praca na rzecz państwa. Budowa i naprawa wałów grodowych, służba wartownicza, ale najcięższym obowiązkiem był tak zwany stan.
Stan. Co to takiego?
Polegał na tym, że gdy książę lub jego urzędnicy podróżowali po kraju, chłopi z danej okolicy musieli ich przyjąć, ugościć i wykarmić całą świtę.
Zaraz, zaraz. Czyli chłop musiał nie tylko oddawać swoje plony, ale jeszcze gościć u siebie w domu całą świtę urzędników, która potrafiła mu zjeść zapasy na całą zimę?
Dokładnie. To brzmi jak przepis na bunt. I bunty się zdarzały.
Wcale się nie dziwię.
To był jeden z najbardziej znienawidzonych obowiązków. Wyobraźmy sobie ten strach i ciężar. Właśnie dlatego z czasem władcy chętnie zamieniali ten obowiązek na stałą daninę, bo to było, o wiele bardziej przewidywalne i mniej konfliktowe.
Nazwa Polska pochodzi od pola, więc rolnictwo musiało być kluczowe. Jak sobie radzono z uprawą ziemi?
No było bardzo prymitywne. Stosowano głównie dwupolówkę. Jedno pole obsiewano, drugie odpoczywało, ugorowało.
A jak zdobywano nowe tereny?
Na dwa sposoby. Albo przez karczowanie lasu, albo metodą wypaleniskową. Wypalano fragment puszczy, a popiół użyźniał ziemię na kilka lat. Do dziś mamy tego ślady w nazwach miejscowości. Trzebnica od trzebienia lasu, a Żary czy Pogorzel od wypalania.
I tutaj dochodzimy do czegoś, co jest naprawdę fascynujące. Organizacja służebna.
O tak, to jest absolutny majstersztyk logistyczny.
Na mapie na stronie 330 widać ich rozmieszczenie. To jest genialne. W świecie bez fabryk, bez miast, oni po prostu zamienili całe wioski w wyspecjalizowane zakłady produkcyjne.
Dokładnie. Książę potrzebował setek tarcz, tysięcy grotów do strzał, beczek, koni. Skąd to wziąć? Rozwiązanie było proste i genialne. Wyznaczano całe wsie, zwalniano je z daniny w zbożu i nakazywano specjalizację w jednym produkcie lub usłudze. To właśnie organizacja służebna.
To niesamowite. Czyli jadąc dziś przez Polskę i widząc na znaku miejscowość Szczytniki albo Kobylniki, tak naprawdę patrzymy na żywą mapę gospodarczą państwa Mieszka I.
Właśnie tak. To jest jak archeologia ukryta w nazwach. Każda z tych nazw to echo dawnego, centralnie planowanego zamówienia księcia.
Grotniki robiły groty, szczytniki tarcze, bo dawniej tarcza to był szczyt.
A szczytniki?
Kowale, bednarze, piekary to oczywiste. Ale też koniary i kobylniki hodowały konie dla armii, a świniary, kuchary czy winiary zaopatrywały dwór książący.
Genialny system.
Niezwykle wydajny. Zaczął zanikać dopiero w XIII wieku, gdy rzemiosło przeniosło się do nowo powstających miast.
Dobrze. Czyli mamy gospodarkę opartą na rolnictwie i takiej centralnie sterowanej produkcji. A czy istniał handel z innymi krajami? I jak za cokolwiek płacono, skoro nie było pieniędzy? Handel istniał, ale był towarem, powiedzmy, luksusowym. Skupiał się w podgrodziach, takich osadach targowych u stóp wielkich grodów. Kupcy byli głównie obcy – Arabowie, Żydzi, Niemcy.
I co sprzedawali?
Sprzedawali elicie towary, których nie dało się wyprodukować na miejscu. Piękne tkaniny, zdobioną broń, biżuterię. A w zamian kupowali to, co Polska miała na eksport. Futra, bursztyn i, niestety, niewolników.
I tu wracamy do kluczowego pytania. Czym płacono?
Używano tak zwanych płacideł. To były towary, które pełniły funkcję pieniądza. Miały umowną, powszechnie akceptowaną wartość.
Na przykład
Mogły to być sztabki żelaza, bryłki soli, nawet skórki wiewiórek. Ale najpopularniejszym płacidłem były kawałki lnianego płótna.
płótna.
Tak. I stąd, co jest absolutnie fascynujące, wzięło się nasze słowo płacić. Płacić to pierwotnie znaczyło dawać płótno.
Niesamowite. Nigdy bym na to nie wpadła. A kiedy pojawiły się prawdziwe monety?
Pierwsze srebrne denary przywozili kupcy arabscy. Nasz pierwszy władca, który bił własne monety, Bolesław Chrobry, robił to głównie dla prestiżu.
Żeby pokazać swoją siłę?
Dokładnie. Dopiero w drugiej połowie XI i w XII wieku, za Bolesława Śmiałego i Krzywoustego, moneta stała się powszechnym środkiem płatniczym. Mamy na przykład piękny denar Krzywoustego, który przedstawia księcia klęczącego przed świętym Wojciechem.
Co to miało symbolizować?
Historycy interpretują to jako symbol publicznej pokuty za okaleczenie i wygnanie brata Zbigniewa.
Mówiliśmy o handlu, który łączył nas ze światem, ale była jedna decyzja, która związała nas na stałe z zachodem Europy w sposób znacznie głębszy – chrzest. To nie była tylko zmiana religii, prawda? To była totalna rewolucja kulturowa.
Bardzo powolna. Nie możemy myśleć, że w 966 roku wszyscy Polanie obudzili się chrześcijanami.
Nie od razu.
To był proces, który zaczął się od elity, od dworu księcia, a na wieś docierał przez kolejne stulecia, często z ogromnym oporem. Nowa wiara wchodziła w świat, który miał już swoje bogate wierzenia i tradycje.
Jakie były te najbardziej namacalne, codzienne zmiany, które chrześcijaństwo przyniosło?
Pierwsza rewolucja dotknęła rodziny. Kościół bezwzględnie wymagał monogamii. Dla elity, która praktykowała wielożeństwo, był to szok. Sam Mieszko I, przyjmując chrzest, musiał oddalić swoje dotychczasowe żony.
To musiało być trudne.
A druga, może nawet ważniejsza zmiana, to pismo. Z duchownymi przybyły księgi, a z nimi całe dziedzictwo kultury łacińskiej. Powstała kancelaria książęca, zaczęto używać pisma w dyplomacji. Polska weszła do europejskiego kręgu kulturowego.
Pismo zmieniło też sposób, w jaki ludzie postrzegali czas.
Tak, to kolejna fundamentalna zmiana. Wprowadzono kalendarz kościelny z 12 miesiącami, którym zresztą nadano piękne słowiańskie nazwy. Luty od srogich mrozów, listopad od opadających liści.
A do tego tydzień.
Dokładnie. Siedmiodniowy tydzień z niedzielą jako dniem świętym, wolnym od pracy. To uporządkowało rytm życia całego społeczeństwa.
I to właśnie dzięki pismu zaczęto spisywać naszą historię. Powstały pierwsze kroniki.
Właśnie. Najpierw to były tylko krótkie notatki, roczniki, później żywoty świętych, jak świętego Wojciecha, ale prawdziwym przełomem była kronika spisana na dworze Bolesława Krzywoustego na początku XII wieku.
Przez Galla Anonima.
Przez anonimowego cudzoziemca, którego tak właśnie nazywamy. To pierwsze spójne dzieło opisujące historię Polski.
Ta rewolucja musiała być też widoczna gołym okiem. Mam na myśli architekturę. Jak budowano przed chrztem, a jak po nim.
Przed chrztem szczytem techniki inżynieryjnej były grody. Ogromne konstrukcje obronne z wałami z drewna, ziemi i kamieni. Wysokie na kilkanaście metrów, otoczone fosami. Prawdziwe twierdze.
A chrzest przyniósł kamień.
Tak, przyniósł technologię, której wcześniej tu nie znano na dużą skalę. Budowanie z kamienia. Pojawiła się architektura murowana, romańska.
I budowniczowie z zachodu.
Tak, wraz z duchownimi. Pierwsze kościoły w najważniejszych grodach budowano na planie koła, to były tak zwane rotundy. Najsłynniejsze pozostałości takiej budowli mamy na Ostrowie Lednickim.
A te większe, Katedry.
W stolicach biskupstw, jak Gniezno, wznoszono już większe katedry na planie bazyliki. Niestety, niewiele z nich przetrwało w pierwotnej formie, bo były wielokrotnie przebudowywane.
Ale czy jest jakieś miejsce, gdzie możemy dziś poczuć klimat tamtej epoki? Dotknąć tych murów?
Zdecydowanie tak. Najpiękniejszym i najlepiej zachowanym wnętrzem z przełomu XI i XII wieku w Polsce jest romańska krypta świętego Leonarda.
Na Wawelu?
W podziemiach katedry na Wawelu. Gdy się tam zejdzie, można dosłownie dotknąć kamieni, które pamiętają czasy Bolesława Krzywoustego. To jest prawdziwa kapsuła czasu.
Niesamowite. Czyli podsumowując tę naszą podróż, pierwsi Piastowie dokonali czegoś niebywałego. Na surowym korzeniu, w środku puszczy, zbudowali sprawnie działający organizm państwowy.
Dokładnie.
Oparli go na absolutnej władzy księcia, sfinansowali genialnym w swojej prostocie systemem danin i wsi służebnych, a na koniec poprzez chrzest wprowadzili na stałe do rodziny państw europejskich.
To jest doskonałe podsumowanie. Każdy z tych elementów, władza, gospodarka, kultura, był ze sobą nierozerwalnie związany i służył jednemu celowi – budowie i wzmocnieniu państwa.
Spróbujmy więc zebrać te najważniejsze rzeczy do zapamiętania.
Dobrze. Po pierwsze, władza. Polska to była monarchia patrymonialna, czyli własność księcia. Administracja opierała się na sieci grodów, a główną siłą wojskową była drużyna.
Jasne.
Po drugie, gospodarka. Podstawą było rolnictwo, a ludność płaciła daniny i świadczyła posługi. No i ten genialny system, czyli organizacja służebna, wsie wyspecjalizowane w produkcji.
Grotniki, szczytniki,
Właśnie. Po trzecie, handel i pieniądz. Zanim upowszechniły się monety, denary, używano płacideł, na przykład kawałków płótna.
od którego mamy słowo płacić.
Dokładnie. Czwarta rzecz. Chrystianizacja. Włączyła Polskę do kręgu kultury łacińskiej. Przyniosła pismo, kalendarz, murowaną architekturę i zmiany społeczne jak monogamia. No i na koniec piąta rzecz, pierwsze kroniki. Najważniejsza to oczywiście kronika Galla Anonima.
I na koniec taka myśl, z którą warto zostać. Imiona pierwszych władców, które znamy, jak Siemowit, czyli pan rodu, rodziny, albo Bolesław, ten, który ma mieć więcej sławy, to nie były przypadkowe etykiety.
Absolutnie nie.
One wyrażały to, co dla ówczesnych ludzi było najważniejszego. Siła rodu, dążenie do sławy i budowanie wspólnoty. To taki drobny szczegół, który mówi nam bardzo wiele o całym ich świecie.